No to witam na kanale Witu Tech. W kolejnej części składamy nowego Simsona. Co wam mogę powiedzieć, trochę mnie nie było. Bodajże trzy miesiące przerwy w kręceniu tych odcinków. No ale niestety no remonty, remonty w domu i nie było czasu się chwytać za to, także wiecie, praca po pracy, remont w domu, no i tak przez, przez ponad dwa miesiące się żyło, nie? No ale cieszę się razem z wami, że już właśnie wracamy tutaj do składania Simsonka. Tu pozabezpieczane, żeby tam się nie kurzyło, nie? Zapłon, filtr. No a dzisiaj tak kończymy elektrykę. Przygotowałem tu już nówka akumulator. Później spróbujemy go już tutaj wrzucić do skrzynki, może jak się uda. Podłączyć. Może coś tam się już zapali, jakieś światło postoju czy coś, na to bym liczył. Yy, zamówiony mam też nowy przełącznik do tych wszystkich świateł. No, bo ten stary gdzieś tu leży. O. No, stary wygląda tak. Także no wstyd zakładać go trochę. Musiałbym go zregenerować, pomalować. Szkoda roboty i czasu. Przełączniki. Przełączniki też już są stare, nie? To wszystko jeszcze oryginalne. O. Widać, jak to wygląda, to już lutowane było parę razy. No, postanowiłem, że kupię wszystkie przełączniki nowe. Nie będziemy takiego dziadostwa zakładać. Także na to jeszcze czekam, bo dopiero wczoraj zamówione. Powinno na dniach przyjść i myślę, że elektrykę będziemy kończyć. Później zabierzemy się tu już o bakboczki. Wszystko zakurzone, no ale tak to niestety wygląda. Projekt trwał już prawie dwa lata.
I za niedługo będzie koniec, mam nadzieję. No, także biorę się do roboty. Tyle na wstępie. Miłego oglądania. No to nie wiem, czy wiecie, ale od jakiegoś tam czasu zabronili wysyłać elektrolitów w paczkach, przez co trzeba sobie samemu właśnie załatwić ten kwas. Ja mam wodę demineralizowaną. Powinna się nadać do akumulatora. No i wiecie, jak zabronili wysyłać kwasu, no to ciężko jest tak naprawdę nalać tą wodę. No bo z tego, z butelki w takie małe dziurki, no nie bardzo. Oczywiście w strzykawkę się nie zaopatrzyłem, także prowizorycznie mam taki kieliszek. No i będziemy to zaraz nalewać. No. Zobaczymy, yy, czy po nalaniu samego elektrolitu jakiś tam woltaż wzrośnie w akumulatorze, czy trzeba go naładować. Taki mały eksperyment zrobimy, nie? Dobra, ja tu się zaopatrzyłem w miernik. No kurde. Ciężko tak założyć, żeby się to trzymało. Dobra. I będziemy nalewać do każdych z komór. Zobaczymy, czy, czy coś się dźwignie. No to po kolei. Właśnie robię taki eksperyment z takiego względu, żeby zobaczyć, czy ten właśnie kwas, mm, co oryginalnie dawają, coś tam ma wspólnego z jakimś naładowaniem, bo jak już ktoś kupywał nowy akumulator, to wiadomo, że właśnie po nalaniu kwasu akumulator dziwnym trafem został, znaczy no był naładowany już, nie? Chciałem zobaczyć, czy to samo dzieje się ze zwykłą wodą, czy nie. Ale z tego, co chyba tu widzę, no to raczej raczej nie jest. No.
Hmm. Dobra, woda uzupełniona i teraz y, sprawdzamy, czy coś się tu pojawi. Hmm. No powiem wam, no nie jest to może to co oryginalny kwas, ale kurde, dziwnym trafem prawie sześć voltów. Sama nienaładowana woda tutaj dała. Także, także muszę powiedzieć, że kurde, zaskoczyło mnie to. Nie wiem, nie wiem co nadawają do tego oryginalnego kwasu, jak się kupuje akumulator, ale wtedy ma normalnie trzynaście voltów, nie? A tu jest sześć na samej wodzie, także doładujemy to zaraz do pełna i, i powinno hulać, no. No, daję mu w automat ampery, czyli akumulator gdzie znaczy no, prostownik będzie sam sobie dobierał. I teraz charging, ładowanie. No i lecimy. No, wyskoczył mu repair, bo jest nowy. Także on sobie go tam będzie delikatnie podładowywał, żeby od razu mu nie dowalić pełnej mocy. No i myślę, że się podładuje. No, dobra. Także akumulator się tu ładuje, a, a my będziemy orientować się, co tam dalej z tą elektryką, żeby to już skończyć, mieć święty spokój. Szczerze wam powiem, że no nie lubię za bardzo robić elektryki. Tym bardziej, że jest to połączenie Ducati Energia, regulator napięcia z najbogatszą elektryką, która jest w Simsonie, czyli S pięćdziesiąt jeden C.
Wygląda tak, nie? No, także jest tego, jest tego dużo. Już tutaj nie wspominam, że my e, oczywiście przerywacz kierunkowskazu będzie elektroniczny i nie butelkowy jak tu. Także zmian jest sporo, no. Ale nie ma to się rozczulać, trzeba robić. Dobra, to upchaliśmy tak. Regulator napięcia będzie za stacyjką. Przerywacz kierunkowskazów jest tu. Cewkomoduł znajduje się tutaj nad akumulatorem. No. Stacyjkę możemy mocować. Jeszcze trochę poogarniam kable i skręcamy to. No to dotrwaliśmy do końca instalacji prawie. Jeszcze zostało mi tu przełączniki ogarnąć. Mamy tu już wyprowadzone ładnie. Plus, minus. Pasek akumulatora trzeba założyć. I teraz tak, jak ktoś wie, ma Ducati energię. Od czego jest ten kabel tutaj, kurde, bo powiem wam, że jak podłączyłem ten kabel gdzieś tam w stacyjkę, to nie było iskry, nie? No nie wiem, działa to na podobnej zasadzie jak ten zielony. One są tu po jednej linii, czarny z zielonym, no ten zielony wyłącza Simsona. A jak tego wpiąłem chyba na to miejsce zielonego, to w ogóle nie było iskry. Także, także... Nie wiem, nie wiem, no tak się zastanawiam, nie? Teraz ogólnie jest iskra tak jak powinna. Także od czego to może być? Nie mam pojęcia. Może jakby podpiąć pod to licznik motogodzin albo coś. <laughs> Nie wiem, tak sobie rozkminiam tylko. No, także jakbyście mogli powiedzieć, to napiszcie z ciekawości. A, a, a ja zaraz montuję to akumulator, bo się ładuje. I zobaczymy, czy tam działa coś już, postój, czy, czy coś, nie? No. No, to teraz licznik motogodzin. Zamocujemy go tu.
No wiadomo, nie musi być jakoś mega widoczny. Ważne, żeby wiedzieć, ile tam już silnik ma nabite, nie? Godzin. Także wydaje mi się, że w tym miejscu będzie spoko. No to akurat nie będę wiertał, bo wiadomo, że licznik się zmienia. Może kiedyś kupię inny. Także przymocuję go na, na taśmie dwustronnej i powinno się trzymać. Samo montowanie licznika motogodzin jest dziecinnie proste. Wystarczy go zamocować. Działa oczywiście na baterię. No i puszczacie sobie kabelek, owijacie kabel właśnie z czujki wokół kabla wysokiego napięcia, czyli tego, co idzie na świecę. Ja spiąłem go dwoma trytytkami. No i on po prostu czyta sygnał, kiedy silnik jest załączony, nie? On sobie tam sam to wychwytuje. No, ogólnie w tym obrotomierzu jest też możliwość yy, tam sprawdzania obrotów, z tego co wiem, także <laughs> zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. No jak to z przeróbkami, włożyliśmy filtr stożkowy, no to momentalnie dekielek też trzeba wyciąć, żeby to wszystko zamknąć razem. No i wiadomo, tu mamy mocowanie pod pokrywę. Potem do tego wszystkiego tutaj przykręcamy tą skrzyneczkę tutaj z kablami. Także to musi zostać. Nie możemy tego pominąć w projekcie. Postaramy się to jakoś ładnie tutaj wyrzeźbić. Ja już tu odmalowałem, jak to musi być. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Jeszcze raz, kochani, dla całego jadącego Żuromina razem z Radiem Party, jak zawsze obecni.
No i wyszło ładnie. Skręcamy. To co, małymi kroczkami zbliżamy się ku końcowi. Elektryka zrobiona już w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Tu zostały jedynie przełączniki do ogarnięcia. O, w puszce co się dało poupychać, to jest poupychane. Tragedii nie ma. Mm. Tutaj co jeśli chodzi o pasek, no to no, trochę go tu zwinąłem, bo oryginalnie powinno tu być pudełeczku na żarówki. Ja tego pudełka nie mam, także musiałem go troszkę skrócić. I teraz tak, zobaczymy sobie iskrę. No, teraz tak. Zapłon wyłączony. Kopiemy. Iskry nie ma. Pozycja pierwsza. Iskra jest. Pozycja druga. Znaczy już trzecia pozycja, sorry. Te, też iskra jest, czyli tak jak powinno. Pozycja trzecia, postój. No. Iskry już nie ma. I teraz na tej pozycji powinien świecić się nam licznik, czyli tak jak u mnie. No i tutaj mamy postojóweczkę. Wszystko działa tak jak widać. Powinno świecić się też tylne światło stopu, ale ja jeszcze nie mam żarówek. Muszę dokupić. No, czyli wszystko wyszło elegancko. Resztę elektryki nie mogę niestety sprawdzić jak na razie, bo nie mam, nie mam tych przełączników ze świateł, nie? Co muszę mieć na kierownicę. Dobra. Ogarnęliśmy też pokrywkę na filtr stożkowy. I co? Prawdopodobnie jest to przedostatni odcinek.
A później już będzie lakierowanie, składanie już nadwozia. No i wyjazd. Licznik motogodzin też ogarnięty. No. Nie umiem się już doczekać. Także w tym odcinku to było na tyle. Pozdro.